Przy wyborze pani radnej na przewodniczącą zapewniła pani, że będzie pani wszystko kontaktować z radnymi i nie umienie.
Tak?
Wysłała pani dwóch radnych na szkolenie. Trzech. Czy trzech. Z kim pani to konsultowała? Dlaczego tak jest?
Już panu odpowiadam, panie radny Kowalski, na szkolenie komisji, członków Komisji Rewizyjnej. Tak, wysyła przewodniczący i wysyła członków Komisji Rewizyjnej. Jak będzie szkolenie dla Komisji Kultury, proszę mi wierzyć, pan na pewno w pierwszej kolejności zostanie taką decyzję, o takiej decyzji poinformowany i na takie szkolenie wysłany, tak? Głównie, tak,
Głównie.
No to oni nie są w komisji
głównie.
Jeden tylko jest w komisji
rewizyjnej.
No to jeden.
rewizyjnej.
Dwóch. Dwóch.
Jeden.
Kto jest?
Pan Ambroży i pan Najder.
Nie był jeszcze wtedy.
Jeszcze nie był.
Teraz, wtedy nie był.
Bo nie było sesji.
Ale dlaczego?
No, to trzeba było poczekać do sesji i wtedy skierować.
Bo nie było sesji. Bo pani przewodniczący, bo pani radna, jeszcze raz powtarzam, przewodniczący wysyła na szkolenie. Jeszcze raz powtarzam, to przewodniczący, to jest domeną przewodniczącego, że może wysyłać na szkolenia, tak?
Dlaczego pani z komisją rewizyjną pani nie skonsultowane było?
I wysłałam.
To pani może tak sobie wysyłać za nasze pieniądze, za gminne?
Tak, mogę. Tak, mogę.
No ale powiedziała pani sama, dla członków komisji rewizyjnej,
Rewizyjne.
To jest
więc
I proszę, i budżetowej.
radny.
Oni zaraz będą w tej komisji. Skład komisji to jest autonomiczna sprawa rady, tak? Dlatego, że mam takie prawo.
Pani powiedziała wyraźnie, rewizyjny.
Kogo chce? Kogo przewodniczący chce?
Proszę. Jeżeli coś się obiecuje, nie można się wycofywać.